Aleksander Hutyra, Sporty Walki.org, z nami Karolina Owczarz.
Cześć, dzień dobry.
Co, no, świeżo po treningu i treningu w celu już konkretnych walk, konkretnych planów.
Tak, jeszcze nie mogę oczywiście mówić, bo jakby to nie jest też moja działka, żeby cokolwiek ogłaszać, no ale na moją walkę już kibice muszą czekać krócej niż dłużej na pewno. Ale ja też jestem w treningu, no mi jeszcze daleko, daleko do poziomu takiego, żebym mogła sobie przychodzić tylko na obóz przygotowawczy do walki, więc ja w takim obozie, można powiedzieć, jestem praktycznie cały czas. Po prostu na tej końcówce przed walką trochę przyciskamy w kwestii jakichś tam planów taktycznych, założeń, jakichś konkretnych założeń na sparingach, ale ja tak to w ciężkim treningu jestem cały czas.
Od ostatniej walki trochę minęło już, czyli zdążyłaś już stęsknić za oktagonem?
Zdążyłam, no jasne, że zdążyłam. Miałam walczyć w maju i to gala miała być w Łodzi, więc nie, ja nie miałam walczyć w Łodzi, miałam walczyć na następnej. Była najpierw gala kwietniowa w Łodzi, a później miała być kolejna chyba w Warszawie, no więc jakby też moje drugie miasto, więc miała być walka. No niestety koronawirus spowodował, że wszyscy musieliśmy trochę zweryfikować nasze plany. Ja też jestem z tych mocno trzymających się przepisów, mocno prawych ludzi, więc jak trzeba było zostać w domu, to też rzeczywiście te bite 2 miesiące siedziałam w domu. Trenowaliśmy gdzieś tam na tarasie, na szczęście no, mam warunki, żeby potrenować w domu, no ale wiadomo, że to jest zupełnie inna praca. No i w ogóle ten rok taki trochę pomieszany, bo później wróciłam, złamany nos, także no kolejna przymusowa przerwa, więc mam nadzieję, że wszystko co złe się wydarzyło w 2020 roku, teraz powrót do klatki, udany 4-0 i dalej można się rozwijać.
No właśnie, mówisz o tym złamanym nosie i o tym, że nie miałaś walczyć w Łodzi, ale w Łodzi, jak widać, walczysz na co dzień.
W Łodzi walczę na co dzień, tutaj jakby te sparingi rzeczywiście, jak się u nas przetrwa te sparingi, to później na walkach naprawdę, nie chcę mówić, że jest łatwo, bo może przyjść taki dzień weryfikacji, ale naprawdę dziewczyny stawiają mega trudne warunki. Dołączyła do nas Karolina Wójcik, która no takiego trochę tchnęła w nas nowego ducha rywalizacji, mega nakręca do ciężkiej pracy. To jest taki pitbull, że jak ona wejdzie zaraz na polską scenę, to myślę, że mocno się wszyscy zdziwią. Także tutaj nie ma odpuszczania. Tak no nieskromnie mówiąc, dziewczyny z Polski nam zazdroszczą tego składu i rzeczywiście co sparingi, bo dzisiaj akurat czwartek, więc mamy sparingi takie parterowo-zapaśnicze bardziej, ale jak we wtorki mamy te sparingi stójkowe, to u nas dziewczyny naprawdę z całej Polski potrafią się zjeżdżać. Czasami jest taki skład, że jest nas więcej dziewczyn na macie, takich konkretnych dziewczyn niż facetów.
No chyba w żadnym klubie w Polsce tak nie ma na ten moment.
No nie, absolutnie. I szczególnie, że u nas dziewczyny są naprawdę, naprawdę mocne te na co dzień i tak jak wspomniałam, co chwilę przyjeżdżają nowe dziewczyny po prostu z nami posparować, więc no lepszego miejsca w Polsce do treningu dla kobiet nie ma. Też dlatego się tutaj przeprowadziłam.
Jasne, mówiłaś o tym 4-0 i planie na... Ale jest jakaś taka presja, że jest jeszcze to 0 w rekordzie i że nie było takiej weryfikacji, bo jednak co walkę ma być taka weryfikacja twoich umiejętności i na razie się udaje.
Nie udaje się, nic się nie udaje. To jest wszystko ciężka praca i po prostu zasuwam na to, żeby cały czas było zero w rekordzie. Pewnie z walki na walkę trochę jest ta presja zera, ale ja myślę, że moją dużą przewagą jest dobra psychika, że tak powiem, bo ja sobie dobrze radzę ze stresem. Jestem w stanie, pewnie gdzieś tam przed walką jest panika, przed samą walką, 5 minut przed jest w ogóle już ogromna panika, ale jak już trzeba wyjść i wykonać robotę, to ja potrafię się gdzieś nad sobie tyle skupić, że zapominam o tym stresie, o tej presji zera, także już w samej walce nie ma czegoś takiego.
Znaczy, kompletnie nie sugerowałem tutaj, że wszystkie walki wygrane ze szczęścia, przy użyciu i przy pomocy szczęścia, natomiast wygrana w parterze, jakby widać, że to jest twoja mocna strona, natomiast baza stójkowa, jak to jest teraz? Bardziej ten parter, czy bardziej stójka?
Ja nie wiem, jak to się stało, bo ja tutaj przyszłam jako stójkowiczka, która ma mieć szlifowaną tą stójkę i wygrywać walki w stójce. Jak na razie fajnie to wychodzi w parterze. No ja pokochałam ten parter. Ja mam najcudowniejszego, najwspanialszego trenera od parteru, Emila Grzelaka, z którym po prostu uwielbiam trenować, uwielbiam pracować. Ostatnio dużo pracuję z Klaudią Sygułą, która no, jest kocurem parterowym po prostu mega. Także no, ja tak pokochałam ten parter, że lubię się tam znaleźć. Ale nie ukrywam, że chętnie gdzieś tam w tej stójce też bym się w końcu sprawdziła. No może na następnej walce się uda.
Czyli jakiś knockout w rekordzie to jest coś, na co polujesz?
Nie, jakoś chyba Emil mnie ciągle prosi, żebym ja cały czas kończyła poddaniami, także może jakiś na przykład, nie wiem, cios, po którym się znajdziemy w parterze i tam skończę walkę. <laughs> Knockout w parterze na przykład.
Knockout w parterze. Jasne. Jeszcze nie do końca wiadomo z kim i gdzie, natomiast jak mówisz, że cały czas trenujesz i masz jakieś takie w głowie rywalki, które bierzesz pod uwagę?
Nie, ja się jakby skupiam, wiadomo, że dużo się mówi o walce z Justyną Habą, bo to jest jedna z takich naturalnych przeciwniczek i prędzej czy później pewnie do tej walki dojdzie, bo jakoś no, z tymi polskimi rywalkami przychodzi mi się na razie mierzyć. Nie ukrywam, że chętnie bym się zmierzyła z kimś z zagranicy, żeby gdzieś odstawić zupełnie tą, nie chcę powiedzieć presję mediów, bo mi to nie przeszkadza, ale żeby rzeczywiście jakby kompletnie nie było w tym wszystkim jakiegoś szukania drugiego dna, żeby to taki był pojedynek stricte, stricte sportowy, ale no ja też nie jestem na tym etapie, żeby sobie dobierać rywalki. Ja też mam świetny management, Artur Ostaszewski, Szoker MMA i ja wiem, że oni zawsze zrobią tak, żeby było dobrze.
Jasne. Chciałem zapytać cię o twoją karierę dziennikarską, bo rozmawiamy ciągle o MMA i tak jak spojrzałem gdzieś tam w to nie masz jakby wykształcenia dziennikarskiego, ale znalazłaś się od razu rzucona na głęboką wodę do jednej z najpopularniejszych stacji. Jak to wyszło?
No tak samo jak nie miałam doświadczenia w MMA i <laughs> w ciągu 3 miesięcy przygotowałam się do debiutu w największej federacji tutaj w kraju.
W ogóle mało osób jest po dziennikarstwie w tego typu zawodach, bo najfajniejsze doświadczenie... Jesteś po dziennikarstwie?
Bronię się we wrześniu.
Wow, no to super, super, ale muszę powiedzieć, że u nas w redakcji, nie chcę skłamać, nie chcę nikogo obrazić, ale wydaje mi się, że mnóstwo osób nie jest po dziennikarstwie. Dziennikarstwo to jest przede wszystkim, nie mówię, że to jest coś złego, ale jeżeli ktoś ma w sobie mnóstwo pasji, mnóstwo wiedzy, mnóstwo zaangażowania, w pracy telewizyjnej na przykład dobrze się czuje przed kamerą, nie czuje presji, potrafi fajnie składać zdania, to to są często ważniejsze elementy niż jakieś wykształcenie dziennikarskie. Mówię, jakby nie mówię, że dziennikarstwo kompletnie komuś w tym wszystkim przeszkadza, bo na pewno może tylko pomóc w połączeniu z tym, ale myślę, że te braki w technikach dziennikarskich da się łatwo nadrobić, pracując z najlepszymi, a są rzeczy, których nie da się wyuczyć na studiach, czyli właśnie to są te elementy, o których wspomniałam.
No tak jak też w sporcie praktyka jakby jest najistotniejsza. Bardziej też interesowała mnie kwestia samej genezy, jak do tego doszło.
Jak do tego doszło, to ja nie wiem. <laughs> Nie wiem. Była sytuacja, że jak jeszcze boksowałam zawodowo, pojechałam na galę Polsat Boxing Night, gdzie walczył Przemek Saleta z Andrzejem Gołotą. Wielka, fantastyczna, wspaniała gala Polsat Boxing Night. I pojechałam tam z dwoma kolegami, którzy pracują w Polsacie, ale jakby bardziej w kwestiach administracyjnych, no i do końca administracyjnych, no ale nie redakcyjnych. I tak sobie po prostu z nimi stałam i podszedł do nas pan dyrektor Polsatu Sport, pan Marian Kmita. Zapoznaliśmy się, podaliśmy sobie rękę. I to tyle było właściwie. Ja pojechałam do domu, każdy pojechał do domu. Okazało się, że czy ktoś wtedy powiedział panu dyrektorowi, że ja zajmuję się boksem. Okazało się, że pan dyrektor jak w poniedziałek wrócił po gali do Warszawy, do redakcji, przyszedł do moich kolegów i powiedział: sprowadzić mi tę tutaj, tę dziewczynę, <laughs> tę, co ją poznałem w sobotę na gali, ja czuję, że to jest to. Ja mówię, jak to, o co mi chodzi? Ja nie mam nic wspólnego z dziennikarstwem. Ale 2 dni później byłam już zaproszona na rozmowę, stwierdził, że jak podawał mi rękę, stwierdził, że czuję, że coś z tego może wyjść. Pan dyrektor właśnie tak mniej więcej zatrudnia często ludzi, zatrudniał, że właśnie gdzieś tam zapalała mu się lampka w głowie, czuł, że może coś z tego fajnego wyjść. I tak się właśnie znalazłam tydzień po gali Polsat Boxing Night w redakcji i zostałam tam na kolejne 5 lat.
Czyli to jest, tak jak podkreślasz, cecha, którą trzeba posiadać, tego się nie da wytrenować, to co ty masz i to też pomogło ci w szybkim rozwoju sportowym.
No myślę, że tak. Jakby pozasportowo też myślę, że całkiem nieźle sobie radzę z presją wydarzeń, jakim jest KSW, bo to naprawdę nie dla wszystkich jest takie łatwe i nie zaznaczam tego jako nie wiadomo jak wyjątkowej cechy, która mnie charakteryzuje, ale na pewno pomaga, na pewno nie przeszkadza to, że W ogóle jakby przypominam, że KSW to jest produkt produkowany przez większość ludzi z Polsatu Sport, więc to są moi przyjaciele, moi znajomi, więc ja się tam dobrze czuję, więc to wszystko się po prostu super składa w jedną całość i to wszystko można przekuwać w sportowy sukces. No moi trenerzy nie mają po prostu zagwozdki i nie mają problemu pod tytułem, jak ona ma sobie poradzić ze stresem, jak ona ma poradzić sobie z presją. Możemy odłożyć ten element na bok i się skupić tylko i wyłącznie na sporcie.
Jasne. I teraz jeszcze właśnie a propos tych aspektu sportowego. Mówisz często o tych porażkach na macie z lepszymi zawodniczkami i tak dalej, w tych lekcjach. Takie pytanie, nie żałujesz czasami, że trochę za późno?
Nie, wszystko w życiu ma swój moment, wszystko w życiu dzieje się po coś. Gdyby nie ta przygoda pewnie z telewizją, nie mogłabym, nie wiadomo, jakby to wszystko się potoczyło dalej i to wszystko, o czym przed chwilą wspomniałam, że cała moja przeszłość przekuwa się, pomaga mi w sporcie, w sukcesie sportowym, choć może to zabrzmieć głupio i banalnie, że przygoda dziennikarska w telewizji może mi pomagać w sporcie, ale jednak się przekłada, więc nie wiadomo, jakbym sobie poradziła z takimi rzeczami, a gdyby nie to. 27 lat, no najmłodsza nie jestem, ale też jakoś super stara nie jestem, także jeszcze trochę mogę się pobawić w ten sport.
Jasne, w ogóle nie było w tym sugestii, po prostu chciałem usłyszeć, że masz podobną filozofię życia do mnie i tutaj też przesłanie stąd idzie, że na nic nie jest za późno.
I nigdy w życiu nie ma co czego żałować i jest jak jest, po prostu wszystko dzieje się po coś.
Jasne, i też jesteś tutaj dzisiaj po coś, bo pewnie w najbliższym czasie dowiemy się o kolejnej walce.
Może tak się wydarzyć.
Maybe, maybe, super. No to w takim razie życzę powodzenia, bez kontuzji w okresie przygotowawczym, bez złamanego nosa i co zalicza się w poczet kontuzji również i dzięki wielkie.
Ja dziękuję. Już jeden złamany nos w roku wystarczy, także też mam taką nadzieję. Dziękuję Ci bardzo.
Super.